No, trzeba było pierw jakby to wszystko uporządkować. Okazuje się, że by zacząć coś działać, żeby starać się o jakieś dotacje, no musimy mieć jakieś prawo do tego, prawda? Więc wtedy zaczęły się takie żmudne e, sortowanie, co trzeba, jak trzeba. E, I pierwszą taką sprawą było to, żeby akt notarialny wskazywał na to, że mamy do tego jakieś prawo, bo y, wiadomo, że po odzyskaniu tego obiektu y, to po prostu był Przemyśl jako, prawda, y, takim, takim właścicielem, prawda? To, co siostra powiedziała w dziewięćdziesiątym czwartym roku, też musiało to dokonać się też prawem notarialnym. I wtedy właśnie część, która jest po prawej stronie, to jest właśnie na dzień dzisiejszy sióstr benedyktynek w Jarosławiu, a to jest diecezji, prawda? Można powiedzieć, że wszystko jest własnością diecezji. My jesteśmy wieczystymi użytkownikami. Może to tak wyglądać trochę dziwnie, ale no nie można dzielić. Stąd właśnie tak, tak się stało. E, I no niestety trzeba wyrobić było N I P, REGON, wszystko to, co, co upoważniało, żeby iść krok dalej. No i tak się stało, że, że dzięki otwartości wielu, wielu dobrych ludzi, no udało się to. I tak mogę powiedzieć, że to, co się stało, to jest cud. Myślę, że trudno y, uprzedzać to, co tutaj zobaczymy, ale Państwo będziecie mogli zobaczyć, y, w jakich warunkach żyłyśmy. To było w czterech ścianach, prawda? Y, no i, i niestety, no, były takie sytuacje, kiedy naprawdę musieliśmy coś zrobić, bo tak, światło się nam psuło, wszystko się paliło, dzwonki się paliły, tynki się waliły, ściany pękały, nie wiedzieliśmy dlaczego. Tutaj też zobaczymy dlaczego, bo ściany działowe na przykład nie mają żadnych fundamentów. Stąd naprawdę przyszły siostry tutaj jak na misję. Przywiozły z sobą tylko figurkę Matki Bożej, no i to, co było potrzebne. Łyżka, miska, coś do spania. I, i tak się zaczynała tutaj y, nasza, nasza misja. Także zapraszam do obejrzenia. Są to filmiki podzielone na, tak jak do tej pory, na cztery etapy. Ponieważ to wszystko, co się stało, to jest Pomysłem też utworzenia internetowej strony akcji pod nazwą Zrób jeden mały krok. I dzięki pomocy wielu, wielu ludzi i z Polski, i z zagranicy, i oczywiście dotacji unijnej i tutaj miasta udało się zrobić to, co się udało. Zobaczymy. I to, co jeszcze przed nami, to tak jak tutaj siostra wspomniała też, yy, no szkolnictwo było kiedyś, prawda? Po zakończeniu czwartego etapu, piątego można tak powiedzieć, chcemy przystąpić do kolejnego, którym jest przedszkole. Już mamy wszystkie dokumenty, już mamy projekt, pozwolenie na budowę, wszystko, tylko Panie Boże, co dalej? <laughs> Właśnie, wiemy, o co chodzi, prawda? Stąd no takie zachęta też do, do, do modlitwy w tej intencji, abyśmy umiały sprostać tym, no, do czego Pan Bóg nas wzywa. I chcemy być właśnie takim świadectwem też w tym miejscu, w mieście i serdecznie zapraszam do, do naszego klasztoru. Jeżeli Państwo macie też gości takich, których tego, to też zapraszamy. Na końcu tam damy takie zaproszenia, takie drobne pamiątki. Więc, a jak będą jakieś pytania, to później można porozmawiać. I szczęść Boże.